Cztery piki skurczybyki.
Ciach w piach.
Proszę, to jest, chciałem powiedzieć ryb.
Ryb w co, Eugeniuszu?
Ryb, ryb.
Starszy pan znowu nie w formie.
Eugeniuszu, jeżeli zasiadasz z nami do gry, to powinieneś wiedzieć, jak się zachować. Ryb w co, pytam?
No po prostu ryb.
O Boże, znowu się zaczerwienił.
To może ryb w pip.
Nonsens, panie Edku, niech mu pan podpowie.
Chętnie, ale do ryb trudno zrymować. Ja bym zaproponował, ja go brzdęk, a on mi pękł.
Doskonale, ale za pozwoleniem. Co to znaczy, kto pękł?
To tak się mówi.
Nie grymaś, pan Edek wie, co robi.
Ja go brzdęk, a on mi pękł.
No widzisz, jak chcesz, to potrafisz.
Pan starszy bardzo jest wstydliwy.
Dziękuję, panie Edziu kochany, nie wiem, co byśmy zrobili bez pana.
Drobiazg, to ja już sobie pójdę.
Co, co takiego? Co panu przyszło do głowy? Teraz, kiedy jesteśmy w środku partii?
Dzień dobry.
O, to ty.
To ja. Co tu się dzieje?
Jak to, co gramy sobie w karty?
To widzę, ale z kim?
Jak to z kim wuja Eugeniusza nie poznajesz?
Nie pytam o wuja Eugeniusza. Z wujem policzymy się później. Ale kim jest ten osobnik?
No to na mnie już czas. Całe rączki, pani dobrodziejce.
Edek, nie odchodź!
Won!
A mówiłem pani szanownej, żebyśmy już dzisiaj nie grali.
To ona, to wszystko przez nią, ja nie chciałem.
Won powiedziałem!
O rany, już idę, idę.
A prosiłem, tyle razy prosiłem, żeby mi więcej tego nie było.
Nie, nie!
A właśnie, że tak, i to natychmiast.
Ciekawe, ciekawe.
Czego ty chcesz ode mnie?
Babcia dobrze wie, co mam na myśli.
Arturku, miałbyś choć trochę litości dla własnej babci.
A wujcio też się odzywa?
Ja się nie odzywam, tylko mówię, że nawet jeżeli Eugenia trochę się zapomniała.
To ja jej przypomnę i wujciowi też przypomnę. Litości. Kto mówi o litości? Ale czy wy macie dla mnie litości? Czy ona nie rozumie? Ale przy okazji, wujciowi też się coś należy. Dlaczego wujcio nie przy pracy? Dlaczego wujcio nie pisze pamiętników?
Pisałem trochę dziś rano, potem oni przyszli do mnie, do pokoju.
Eugeniuszu, zdrajco!
A dajcież mi wszyscy święty spokój!
Niemniej wujcio też zostanie ukarany. Siedzieć, dopóki nie zwolnię.
Dobrze mu tak.
Babci też nie ujdzie na sucho. Na katafalk!